Zapamiętaj proste kryteria rozpoznania czerniaka. Czerniakowe abecadło.
Jeśli wiesz, na co zwrócić uwagę, rozpoznanie czerniaka będzie dziecinnie proste.
A. Asymetria. B. Brzegi poszarpane. C. Czerwony, czarny, niejednolity kolor. D. Duży rozmiar. E. Ewolucja.
Każdy, bez względu na zajmowane stanowisko i wiek, powinien dbać o swoje zdrowie i stosować się do zasad profilaktyki nowotworowej. Czerniak jest groźną i śmiertelną chorobą. Wczesne wykrycie daje 100% szans na wyleczenie. Poznajcie czerniakowe abecadło i obserwujcie swoją skórę regularnie.